Siemanko, witam bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku nagram dla was, zaprezentuję moje nowe słuchawki Bluetooth marki Defender, model FreeMotion B pięćset czterdzieści. Dostałem prezencie od świętego Mikołaja. Bluetooth ma pi-, Bluetooth pięć zero, dziesięć godzin słuchania muzykala i ro-, i rozmów przez karta microSD do maksyma-, o, o, do maksymalnej pojemności trzydzieści dwa gigabajty, radio F M. E, tutaj mamy i tu, tu mamy wszystko. No, a tu widzicie, tu jest strona karty microSD. A tutaj są przecie-, a, a, i to, i to, i to nie. Dobra, to teraz przeczytam przy, e, przy specyfikację bezprzewodowego zestawu słuchawkowego. Funkcje: slot na karty microSD, wbudowany F M, odbiornik, kabel audio w zestawie, mini jack, mięk stereo, miękkie nausznice z pianki proteinowej. Specyfikacja Bluetooth, specyfikacja V pięć, wersja pięć zero plus E D R, A dwa D P, A V L C P, F H, H F P, H S P, średnica membrany czterdzieści milimetrów. Czułość słuchaw, słuchawki sto osiemnaście decybeli. Czułość mikrofon czte-, minus czterdzieści dwa decybele. Zakres częstotliwości słuchawki dwa, od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców. Zakres częstotliwości mikrofon od stu do szesnastu tysięcy herców. Czas pracy w trybie rozmowy i słuchanie muzy-, lub muzy-, słuchanie muzykala dziesięć godzin. No dobra, to teraz rozpakuję. W opakowaniu znajdują się słuchawki, kabel micro U S B i kabel f-, y, mi-, audio mini jack trzy i pół metra w folii, instrukcja obsługi w języku angielskim, ruskim czy tam ukraińskim i karta gwarancyjna. No dobra, teraz zacznijmy od słuchawek. Tutaj można wkładać, o tak robić, o, widzicie?
O, widzicie? Tak się robi. Można tak zrobić. O. Można tak podnosić i zrobić do domyślnej. A tutaj mamy lewe słuchawki, le, lewe, lewe ucho i prawe ucho słuchawek. A tutaj mamy slot na karty microSD. Tutaj mamy gniazdo mini jack. Pod micro U S B do ładowania. Dioda gdzieś jest. Tutaj mamy mikrofon, a tutaj mamy dioda czerwono, nie, czerwona i niebieska. A tutaj mamy trzy przyciski. Krótkie, krótkie przyciskanie, podgło-, czyli podgłaszanie. Do, y, przy, długie przyciskanie czy trzymanie to jest po, następny utwór. Wciskam włącz, wyłącz, to się, y, wciskam przytrzymanie to jest wyłącz i włącz, a, a, ym, to jest, a wciś, a, a, wci-, a krótkie przy-, wciśnięcie to jest odtwarzanie i po-, wciś-, otwórz pauza. A tutaj mamy wci-, a tutaj mamy przycisk przyciszania i, i, i krótkie przyciśnięcie, a długie przyciśnięcie to jest od, e, poprzedni utwór. No dobra. To teraz, po, teraz opowiem, nie będę teraz przetestował, bo, bo nie będzie słuchać w ogóle. To jest właśnie problem, bo to ja teraz przetestuję właśnie słuchawki. Bluetooth działa prawidłowo, a można nawet połączyć z dwoma urządzeniami z, z funkcją Bluetooth. Na przykład smartfon, tablet, laptop lub na przykład telewizor. A, a jeśli chodzi o radio F M, to niestety to le, le, kilka tych stacji radiowych ładnie odbiera. Czyli Radio S K, jest właśnie w Kaliszu jestem. Radio S K działa, Radio Centrum i Radio Z i Radio Maryja. A R M F F M gorzej odbiera. Niestety żadne programy polskie, programy polskiego radia w ogóle nie odbierają. A jeśli chodzi o radio, to wcisk, przyciskanie, krótkie wciśnięcie to jest automatyczne skanowanie stacji radiowych. Poprzednia stacja i następna stacja to jest właśnie długie przyciśnięcie. A, a jeśli chodzi o A U X, to dobrze, dobrze działa. Jak, jak wciskam, przytrzymam ten przycisk, to cały czas tylko, tylko i wyłącznie jest wyłącz, jak jest podłączony kabel A U X. Jeśli chodzi o kartę, jeśli chodzi o kartę microSD, to, to dobrze działa. Wszystko działa prawidłowo. A wada jest to tylko Radio F M. Reszta wszystko działa prawidłowo.
A pokażę wam, jak to wygląda kabel. Kable te, co było, co jest z folii. Tu mamy taki kabel mi-, mini jack audio trzy i pół milimetra. Jeszcze pokażę wam kabel mi-, micro U S B i U S B typu A. To jest U S B typu A, to jest micro U S B, to jest do ładowania. W takim kab-, e, kabel w, w postaci tego paska. No dobra. To na tyle, jeśli, to, to na tyle, jeśli chodzi o przed, e, za prezentację tych słuchawek Bluetooth. Nie będę przetestował, bo nic, bo w ogóle nie będzie słychać niestety. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli się podobał filmik, jeszcze fajny filmik o moich nowych słuchawkach Bluetooth marki yy, Defender FreeMotion B cztery pięćset czterdzieści, to wiecie co robić. Dać łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie ten mój kanał, żeby danym, że z moim filmikiem na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co, ja dużo dużo czas z rodzina znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa. Do zobaczenia przy następnym filmiku. Pa.